Witam Was serdecznie. Dziś pada kolejna Honda Shadow, rocznik dwutysięczny. Przebieg dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów. Motocykl, tak, po moim serwisie oczywiście. Jak każda Shadowka Dragstar Varadero, który, który sprzedaję. <clears throat> I co tutaj w tym, o tym motocyklu można powiedzieć ciekawego, co tutaj zostało <clears throat> zrobione. Więc tak, jadąc od samego początku, jak zwykle przednią oponę mamy nową. Na tarczy rant jest naprawdę tutaj minimalny, ledwo wyczuwalny. Klocki hamulcowe mamy sto procent, są jak nowe. Płyn hamulcowy został wymieniony, został wyczyszczony. Tutaj co prawda jest jeszcze to okienko takie troszeczkę tam jakby pozostałości, może nie pozostałości, mm, a takie jest to okienko jak, jak przybrudzone, ale płyn jest całkowicie, całkowicie nowy. Tutaj wszystko zostało, wszystko zostało wypłukane. Przedni błotnik tutaj bez żadnych uszkodzeń. Orzeł na błotniku jest. Piórnik założony. Jak widzicie, gmole, płyn hamulcowy, mój nie hamulcowy, płyn chłodniczy jest sprawdzony. Zerkniemy sobie tutaj do mojej ściągaweczki. Minus czterdzieści osiem stopni temperatura zamarzania płynu. Na lagach nie ma wycieku. Jedziemy dalej. Filtr powietrza wymieniony, jest nowy. Olej, filtr oleju oczywiście zmieniony. Czyli tak, olej silnikowy, filtr oleju, olej powietrza, klocki przód, tył sprawdzone. Ach, z tyłu jeszcze było wszystko rozebrane, sprawdzone, wyczyszczone, ponieważ z tyłu mamy też nową, też mamy nową oponę i ten trzpień tutaj chodził dość ciężko, więc zostało wszystko tutaj wyczyszczone, rozebrane, wyczyszczone. Jest ok. Tylny błotnik też jest czyściutki. Jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o napęd, to jak widzicie, w zależności od tego tak naprawdę, e, ile oczek łańcucha założymy, to możemy mieć tą oś albo tak jak jest w nowym, czyli praktycznie na środku, albo możemy mieć dosuniętą do końca. Tutaj napęd był wymieniony, został założony tak jak w oryginale, dwa oczka ma więcej, czyli tak naprawdę on się zaczyna stąd i dochodzi do końca. Jest jeszcze tutaj, tak jak widzicie, naklejka, która informuje o tym, kiedy napęd jest, kiedy napęd jest do zmiany. Więc napędu jest naprawdę jeszcze, jeszcze dużo. Jedziemy sobie dalej. Silnik po drugiej stronie. Tutaj jest wszystko w porządku, żadnych robót nie trzeba było wykonywać. Wszystko jest, wszystko jest ok. Tutaj jest na zbiorniku czyściutko. Jedno jest tylko miejsce, A tutaj jest taka, taka mała skaza, e, jak widzicie, na zbiorniku. E, co jeszcze mamy? Mamy uchwyt, który ktoś tam sobie pomalował na srebrno. Nawet naniósł tutaj naklejeczkę Shadow. Mamy zegarek. No co prawda baterię trzeba w nim wymienić, bo e, się zatrzymał. E, tutaj jest ubezpieczenie. Tak naprawdę za granicą trzeba, tak we Francji trzeba w którymś miejscu mieć ubezpieczenie na motocyklu. Tutaj akurat w takim, w takim pojemniczku sobie właściciel poprzedni zamontował. Kierunki. Kierunki były wyczyszczone. Albo ciepło, już nie pamiętam. Zaraz sprawdzimy kieruneczki. Dobra, jest tak. Odpalamy. Pracuje. Jeśli chodzi o tłumik, ma trzy otwory po nitach rozwiercone, więc troszeczkę będzie, będzie głośniejszy. Jeden kierunek jest, drugi kierunek jest, więc tutaj z kierunkami mamy, mamy wszystko w porządku. Oczywiście malutki test. Jak słyszycie, wkręca się, ładnie schodzi z obrotów, więc tutaj nic nie musimy kombinować od strony gaźnikowej. Jeszcze tylko zerknę sobie, zerknę na świece. O, świece są nowe. To też muszę dopisać, e, muszę dopisać w książeczce. Czyli tak, mamy e, nową przednią oponę, nową tylną oponę. Mamy <clears throat> układ hamulcowy tutaj sprawdzony, e, nowy płyn zalany, wyczyszczone, wyczyszczone mamy e, tłoczki. O, jeszcze sobie tutaj zamkniemy nasz, nasz kapturek. E, ja ją zgaszę, żeby było troszeczkę ciszej. Filtr powietrza wymieniony, olej wymieniony, filtr oleju, filtr oleju wymieniony. E, nowa tylna opona, e, tylny hamulec e, sprawdzony, trzpień wyjęty, wyczyszczony, nasmarowany, jest ok. E, więc cóż, motocykl przygotowany. Zapraszam Was. E, może jeszcze dziś, może jutro wpadnie ogłoszenie z motocyklem w tej kolorystyce, ale bez tej łezki na zbiorniku, ponieważ w tym kolorze bordowym były dwie wersje. Druga wersja to jest właśnie bez tej łezki. Czarnych mam bardzo dużo, tych mam chyba ze dwie, całkowicie bordowych mam, nie wiem, trzy, cztery e, sztuki, więc naprawdę jest w czym wybierać, bo w sumie Shadowek koło dwudziestu na Was tutaj u mnie czeka. I zapraszam Was, Tłuszcz, ulica Sasanki trzydzieści cztery, koło kontenerów morskich.